Siemanko pany i panewy. Dzisiaj yy, będziemy nakładać powłokę na felgę. Pokażę, jak ja to robię i jak się za to zabrać. Ogólnie tym razem zakupiłem gtechniq C pięć. Wcześniej miałem CarPro Deluxe, ale zaraz pogadamy i uważam, że z tą powłoką się lepiej pracuje, ale to zaraz wam powiem dlaczego. Co musimy mieć? No wiadomo, powłokę, dwie fibry, jedna do odtłuszczenia elementu, druga będzie do docierania powłoki. Odtłuszczacz u mnie niezmiennie Gyeon Prep i jakaś tam rękawiczka. Oczywiście nie musi być napisane detailingowa, ja akurat <laughs> takiej u siebie nie miałem żadnej czarnej, znalazłem taką, ale może być. Pierwsze co robimy, to odtłuszczamy. Ja sobie do odtłuszczenia wezmę, wezmę sobie fio-, fio-, fioletową. No i trzeba to wszystko ładnie odtłuścić. Także yy, gdzie tu pryskamy i ładnie odtłuszczamy. Staramy się dokładnie w każdym miejscu odtłuścić. To trochę potrwa akurat z takim, że tak powiem, wzorem felg, to trochę trwa, żeby to ładnie było odtłuszczone i żeby dotrzeć w każdy zakamarek. Ja w zeszłym roku tą powłokę nakładałem CarPro od Luxa na felgi, ale z głupoty zrobiłem sobie przy myciu za mocny środek, jak myłem. No i ta powłoka, ten Lux mi trochę, że tak powiem, spłynął, zszedł z tych felg. Co ciekawe, no tu gdzie miał kontakt taki z frontową, z frontem felgi, no to zszedł, zszedł, a w środku, w bębnie cały czas siedzi. Więc stwierdziłem, że środków nie będę dotykał, tylko z frontu nałożę tą powłokę, którą kupiłem.
I będzie się fajnie myło. A czemu zakupiłem Gtechnika? Był Dlux też, mogłem kupić, ale mówię, spróbuję czegoś innego. Mówię, ja to taki jestem tester, lubię sobie próbować, patrzeć, jak się na tym pracuje i jak to, jak się różnią różne produkty. No ja już, że tak powiem, off camera jedną felgę zrobiłem, wrzucałem na Instagrama zdjęcia. No i wam powiem, że z Gtechnikiem pracuje się bajka, nie? Dlatego, że mm, Dlux jest taki Dlux jest taki oleisty i mocno się ciągnie. I jak się nie dopilnuje, za długo się go przytrzyma i się go próbuje zaczynać docierać, no to się trzeba namęczyć, żeby go dobrze dotrzeć. A jak zrobiłem już pierwszą felgę Gtechnikiem, no to wam powiem bajka, nie? Nie dość, że się bardzo szybko nakłada, bo jest bardziej, jakby to nazwać, no bardziej taki wodnisty jest. To nawet w, w butelce widać, zaraz wam pokażę, że jest taki bardziej wodnisty. I, i myślałem, że z docieraniem będzie tak samo jak z Dluxem, no ale jest baja, nie? No normalnie dociera się tak jakby, tak jakbyście ścierali wodę, no. Ale no zobaczymy, jak będzie siedział i jak sobie długo da radę. Dluxa no sam ubiłem trochę, no ale będę wiedział po, po wewnętrznej. No ale zobaczymy, jak, jak w ogóle będzie hydro, <clears throat> hydro działało na, na po aplikacji Gtechnika. Bo Gtechnik się nakłada, no bajka. Także zobaczymy. No ale już o, słyszę piszczenie, czyli słychać, że odtłuszczone.
No i tak to będzie. Dobra. Myślę, że wystarczy. Jeszcze tutaj dla dokładności przejadę, żeby ładnie się trzymało. Ale jest ok. Drugą suchą stroną trochę docieram tam, gdzie jest więcej. Dobra. Ja tu jeszcze poprawię. Odczekam teraz z piętnaście minut, żeby to sobie fajnie wszystko odparowało i będziemy działać dalej. No i co? Odtłuszczone mamy, odczekałem. Wszystko ładnie tutaj podocierałem, jeszcze posprawdzałem, więc jest ok. Jeszcze taka dla Was porada. Jak macie felgi, na których już chcecie też zabezpieczyć, ale macie, no tak jak ja mam praktycznie nową felgę, ale jak macie już takie mocno jeżdżone felgi i chcecie je doprowadzić do stanu i chcecie na nie nałożyć powłokę, no to najpierw wiadomo, działamy tak jak z lakierem, czyli porządne mycie, odsmolenie, deironizacja, te takie kroki, które trzeba zrobić. Po prostu dekontaminacja felgi, tak jak robimy to z lakierem. Oczywiście nie glinkujemy i jak są czarne felgi, bo to możemy <laughs> zrobić bardzo yy, niepożądany efekt. Wiadomo, jak są jakieś drogie felgi, ktoś ma naprawdę, no to ktoś tam, no można oddać komuś i to można felgę też spolerować. Ale tą taką dekontaminację to warto zrobić, jeżeli chce się nałożyć tą powłokę. Dobra, działamy. Ja nałożę swoją piękną, soczystą rękawiczkę zieloną. Tu od Gtechnika dostaliśmy takie e, waciki do aplikacji. Wyciągamy sobie jeden. Są cztery, czyli akurat na jedną felgę jeden wacik. Ja już jeden zużyłem. Teraz drugi świeży. Otwieramy sobie.
I zobaczcie, ona jest taka mocno płynna. Dlux jest taki bardziej tłusty, a Gtechniq jest taka, taką płynną. Wstrząsamy trochę, niech się to tam wszystko wymiesza co musi. Otwieramy gdzieś poza felgą i poza felgą aplikujemy na wacik. Ja nie będę tu na felgą wylewał, tylko gdzieś z boku, żeby nie zachlapać. Wacik sobie tak nasączamy. Jest nasączony, nie wiem, nie widać może. No i jedziemy. Powłokę sobie warto przykręcić z powrotem, żeby nie tam te rozpuszczalniki nie odparowywały. I jedziemy. Paluszek, paluszek, dwa paluszki i nakładamy. Pierwsze nasączenie tego wacika to musi być takie bardziej obfite, bo on nasiąknie. No ale mówię wam, baja, to idzie to normalnie tak gładko. Ja go jeszcze trochę nasączę. Okej. Zakręcę. I jedziemy. Mówię, z takim trudnym wzorem felg, no to jest trochę zabawy, żeby to zrobić, że tak powiem, dokładnie. Ale powiem wam tak, jest ta powłoka bardzo wydajna. Tu akurat kupiłem buteleczkę trzydzieści mililitrów, ale myślę, że starczyłaby na dwa komplety takich felg. Tutaj na, na ten znaczek też można. I producent mówi, że pisze w instrukcji, żeby docierać po mniej więcej od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Także ja tutaj zacząłem, gdzie mam paluszek, jeszcze zrobię tutaj do połowy, myślę tak, i zacznę docierać. Ale docieranie, no to jest, mówię wam, formalność. I naprawdę, no kurde, z tą powłoką się mega pracuje.
Jest mega wydajna. Dobra, tu ostatnie ramię sobie zrobimy. Tak. Cyk, cyk, cyk. Tu w środeczku. Paluszek pracuje. Tu mamy ok i zaczęliśmy tu. Jeszcze sprawdzić jakieś popraweczki. I co? Odkładamy. Druga fibra. Najlepiej gładką stroną. Ja mam, ja kupuję zawsze sobie e, fibry z Workstuffa, Gentlemany. One są dwustronne, z jednej strony mają taką puszystą stronę, z drugiej tą gładką i tą gładką polecam docierać. I zaczynamy docieranie. Ale mówię Wam, docieranie to jest bajeczka. Idzie normalnie tak jak z Deluxem, to musiałem się tak nabawić i tyle mi czasu zeszło z nim. Wszystko też zależy od temperatury, gdzie nakładacie i jak. Ale z Deluxem sporo czasu zeszło i trzeba było się nabawić. A tutaj to docieranie to idzie normalnie bajeczka. Nie trzeba się bawić, tylko gładziutko idzie. Tak jak przed chwilą nakładaliście powłokę, tego będziecie nakładać powiedzmy tego Gtechnika, to aplikacja idzie tak samo prosto jak, jak docieranie. Także tak, tak to pany wygląda. Jak zauważycie, jak zauważycie, że fibrą docieracie i wam się marze, to prze, przełóżcie fibrę na drugą stronę, bo po prostu już jest nasączona tak tą powłoką, którą starliście, że zaczyna, będzie zacząć się mazać. Wtedy docieramy, wybieramy dalszy element fibry i docieramy na nowo. Także no tu aplikacja, no to jest banał, jeżeli chodzi o tą powłokę. Aplikacja, docieranie. No ja jestem mega zadowolony i tak jak zawsze mówię, to nie jest żadna reklama, ja z nikim nie współpracuję. Nie mam z tego żadnych profitów. Także Tak to będzie wyglądać. Dobra. Ja tu wam puszczę trochę timelapsika, jak ja sobie to docieram, jakąś muzyczkę i jeszcze tutaj trochę ponakładam, podocieram, pogadamy jeszcze na koniec. Nie będę wam tu marudził, bo kto będzie, nie będziecie pewnie tego oglądać w całości, bo, bo to trochę czasem trwa. Dobra, timelapsik. No i co? Jesteśmy przy końcówce. Ja jeszcze sobie w takim... Muszę w drugą stronę obrócić felgę, bo tu są takie miejsca otegłe i one są tu przelotowo. O, tu można palec przełożyć, jest przelotowo i ja od wewnętrznej strony sobie to, sobie to dotrę, bo jest łatwiej. Ale jeszcze tu muszę nałożyć, także najpierw odwrócę, dotrę tam i, i fibry do docierania. Yy, najlepiej zależy na jakie duże felgi, ale tak na taką dziewiętnastkę myślę, że dwie będą najlepszym wyborem. Ja zaraz sobie jeszcze po jedną pójdę. <clears throat> O, i te wewnętrzne. Ja sobie postaram obrócić felgę w taki sposób. Może to zrobię poza kamerą troszeczkę, poczekajcie. W ten sposób, żeby jej nie położyć. Fibra i tak już będzie szła do wywalenia. Także dotrę sobie tak, żeby dojść tam wszędzie w ten sposób, bo jest łatwiej. Dwoma paluchami. Jest wygodniejszy sposób. Ok. Dobra, stawiamy z powrotem tak jak była. Dobra. I teraz nam zostało jeszcze, tam jest tu, tu, tu i tu. I malina. No i tak to, panowie, wygląda. Co ja będę was tu, że tak powiem, męczył. Tak wygląda nałożenie powłoki z docieraniem. No trochę się trzeba napocić, ale to zależy, jaki macie wzór, żeby to ładnie dotrzeć. Także co? Ja sobie tu dokończę. Myślę, że każdy z Was sobie poradzi. Fibry, wiecie jakie mam. Yy, powłokę też jaką kupiłem. No i co? Zabierajcie się do działania i nakładajcie. Wiosna tuż, tuż. Także trzeba zabezpieczyć i przede wszystkim, żeby to łatwiej się Wam myło. Także do dzieła, panowie, bierzcie się za swój felunek. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, chętnie odpowiem. Widzimy się jak zwykle już niedługo. Strzałeczka, do następnego. Cześć!